Dziękuję bardzo orkiestrze z Chodowa, orkiestrze Hejna, druhom O S P Lublakowskiej Wojny za przybycie, pocztowi sztandarowego, sztandarowemu N S Z Z Solidarność. O kilka głos, o kilka słów poproszę Aleksandra, potem, potem Krystynę i Pawła.
Ja serdecznie jeszcze raz witam wszystkich przybyłych na dzisiejsze tutaj nasze skromne uroczystości. Ja tylko chcę jedno powiedzieć. Jesteśmy świeżo po wizycie papieża Franciszka. Jednym z głównych przesłań papieża, który do nas mówi podobnie jak jego poprzednik, święty Jan Paweł drugi, że jak ważna jest pamięć i tożsamość, że bez tego nie ma narodu i bez tego przed nami nie będzie przyszłości. I te dzisiejsze skromne uroczystości niech będą tego świadectwem. Dla najlepszego upamiętnienia wszystkich ofiar Powstania Warszawskiego, żołnierzy poległych, a także zamordowanych mieszkańców Warszawy będzie modlitwa. Dlatego w tej chwili wspólnie odmówimy modlitwę za wszystkich zamordowanych i poległych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, i światło.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech spoczywają w pokoju.
Dobra, ja sobie dojdę. Witam Państwa i cieszę się, że jesteśmy po raz kolejny w tak fantastycznej grupie, tak dużej grupie. Może dzisiaj mniej efektownie, ale za rok będzie lepiej, mam nadzieję. Ale i tak jest wspaniale. Chciałem do y, Państwu y, przede wszystkim, wiadomo, przede wszystkim podziękować razem tutaj z, z kolegami. Tak naprawdę tutaj większość to koledzy zrobili, nie ja, bo ja, jak widać, trochę nie byłem w stanie. Ale przede wszystkim chciałem, jak wiemy, skończyły się wczoraj Światowe Dni Młodzieży. I tak, y, taką refleksję, jaką ja wyniosłem z tych Światowych Dni Młodzieży, to jest taka, że Polacy po raz kolejny pokazali, że są gościnni, nie tak jak niektórzy mówią, że nie jesteśmy, są tolerancyjni, bo jesteśmy tolerancyjni, ale oczekujemy także tolerancji od tych, co do nas przy, przybywają. Ludzie, którzy tu przybyli y, z każdego zakątka świata, chrześcijanie, y, byli dla nas uprzejmi, mili. Y, my tak samo w stosunku do nich im to odwzajemniliśmy. Inna przeciwność jest oczywiście odnośnie no, dzięki. Odnośnie tak zwanych uchodźców, którzy, których, ja powiem wprost, brutalnie niestety, obecny Hitler Europy, czyli Merkel, nam ich tutaj narzuca. To jest nieprawda, oni tak naprawdę przychodzą po to, żeby y, zrobić nam krzywdę, a nie nas, że tak powiem, uduchowić, ubogacić. To jest nieprawda. Kolejna, y, taka jest też prawda, że jeżeli oni chcieliby walczyć o swój kraj, by to zrobili. Tak jak robili to powstańcy. Powstańcy nie poddali się, nie uciekli, tylko walczyli. Walczyli wiedząc, że tak naprawdę mają, mają naprawdę niewielkie szanse, bo przewaga wroga była ogromna. Jednak walczyli do końca, wiedząc, że za każdym rogiem, w każdą chwilą czeka ich śmierć. Myślę, że oni dali nam ogromne dziedzictwo. Dziedzictwo, jakim jest wiara w Boga, patriotyzm i polskość. Myślę, że też ważnym aspektem, który bardzo chciałem poruszyć, to się dotyczy głównie ludzi młodych, noszenie koszulek patriotycznych. Widzę, że wielu z was nosi, nie mówię tutaj do was, do y, tych ludzi, którzy tu są, ale mówię tu ogólnie, tak? Ponieważ widzę, że co po niektórzy, no może nie tu, ci tutaj, nie, ale co po niektórzy nie bardzo wiedzą, co noszą na sobie. Często widząc w rynsztoku czy gdziekolwiek, Naprawdę, jak coś zakładamy, wiedzmy, co zakładamy. Bo tak naprawdę reprezentujemy tak samo tych ludzi, którzy za nas ginęli. To myślę, że jest bardzo ważne. I tak na koniec yy, chciałem zaprosić wszystkich na spotkanie, wszystkich zainteresowanych oczywiście na spotkanie za dwa tygodnie, dziewiątego, yy, dziewiątego sierpnia na spotkanie Endecji do Krakowa. Jeśli ktoś jest zainteresowany, proszę dać mi znać albo po prostu przyjechać. Wszystkie informacje są na Facebooku albo do mnie. Dziękuję bardzo. A właśnie, teraz chciałem przekazać głos pani Krystynie Gamrat, która y, wygłosi wiersz własnego autorstwa. Brawo!
Chciałam zaprezentować Państwu swój wiersz, który poświęciłam najmłodszym żołnierzom walczącej Warszawy, czyli dzieciom Warszawy. I taki tytuł ma ten wiersz: Dzieci Warszawy. Gdy, do, gdy dzieci Warszawy do powstania szły, swych matek o pozwolenie nie pytały. Po prostu szły, bo tak trzeba było. Prosiły tylko: nie płacz, mamo. A serca matek z trwogi drżały, gdy swe dzieci na bój wyprawiały. One wiedziały, że tak trzeba, choć chciały im przychylić nieba. Niesieni pragnieniem wolności szli młodzi, piękni i pełni radości. Z pieśnią na ustach, w ogień i dym, bezmiar okrucieństw z odwagą szli. Pod gradem bomb i deszczem kul, choć młode ciała rozrywał ból, a domy Warszawy zmieniały się w gruz, walczyć z najeźdźcą to był mus. Gdy niemiecki zwyrodniały oprawca tysiące ciał urządzał rzeź woli, tysiące ciał w stosach wysokich jak domy, niczym wyrzut sumienia świata płonęło, niebo zastygłe ze zgrozy ni jednej łzy deszczu nie uroniło. A młodzi powstańcy wciąż w bój szli i swojej krwi dla Warszawy nie żałowali, bo dla nich życie to wolność, to zew, to oddana za nią krew. Po latach na zgliszczach Warszawy wyrosła nowa stolica, a na popiołach ofiar zakwitło nowe życie. Dzisiaj, w rocznicę powstania, śpiewamy te same powstańcze piosenki. Bo naród polski nie zginie, bo naród polski jest wielki. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, yy, powitałem wszystkich, ale celowo nie powitałem najważniejszych uczestników naszego spotkania. Nie powitałem kombatantów, którymi są, i tutaj zrobię ten wyjątek, że powitam ich wszystkich imiennie. Tak się składa, że wszystkich panów znam, więc będzie to e, dla mnie wielkim honorem. Przede wszystkim kapitan Franciszek Seweryn, Janusz Sylwester, Janusz Jurkowski, prezes Miechowskiego Stowarzyszenia Sztukowych Żołnierzy Armii Krajowej, Jan Rusek, który zwykle jest chorąży. Poproszę naszych kombatantów o złożenie wiązanki okolicznościowej. Moich młodszych kolegów poproszę o wstąpienie się, czy też o nastąpienie posłów.
Cześć i chwała!
Bardzo dziękuję. A teraz poproszę Aleksandra, mojego kolegę. Pawła tylko poproszę duchowo, żeby nas wspierał z uwagi na jego kontuzję. Przekażę mu nagłośnienie, a my wspólnie w imieniu wszystkich uczestników dzisiejszego zgromadzenia chcemy zapalić pamiątkowe światło bohaterów.
Ale ja przejdę.
Przejdziesz?
Przejdę. Damy radę. Tylko ja nie mam.
Kto ma zapałki? Kto ma zapałki? Taka miła prośba.
To pali.
Ktoś ma zapałki?
Ja.
Bardzo wszystkim dziękuję za przybycie. Mam jeszcze wielką prośbę dla, e, kierowaną dla orkiestry e, Schodowa, dla orkiestry Hejnał, o zaintonowanie pieśni Oroty. Będzie to ostatni punkt naszego zgromadzenia. Po nim zgromadzenie rozwiązuję i zapraszam na, na kolejne nasze uroczystości. Dziękuję wszystkim bardzo za przybycie.
Ja jeszcze chciałem zaprosić, że następną uroczystością, którą będziemy organizowali i na którą serdecznie zapraszamy, jest tutaj oczywiście, jest siedemnastego września, czyli rocznica napaści na Polskę Związku Radzieckiego.
Tutaj.
Zapraszam.
Dziękujemy Państwu jeszcze raz. No to krzykniemy jeszcze. Cześć i chwała!
Niemiec zabije.